Muszę się z wami podzielić moim, moimi pierwszymi wrażeniami i tym, co myślę na ten temat. Zobaczcie. To jest po prostu dla mnie jakiś żart. Już o tym kiedyś wspominałem, ale to jest dla mnie jakieś niezrozumiałe. Co człowiek, który to projektował, miał w głowie? Gdzie tu są jakiekolwiek proporcje? To chyba był jakiś fascynat, maniak jakiejś serii Alien. Kontra może Predator nawet. Nie, to jest dla mnie jakieś niezrozumiałe. Co to, co, o co tu chodzi? I taka moje takie własne przemyślenie dla wszystkich ludzi, którzy chcą nabyć G S A tysiąc trzysta w obecnej wersji, mówię o to zwyklaku, takim jak ten. Ja bym chyba się wstrzymał i poczekał, aż oni zrobią jakiś upgrade tej czachy, bo mam wrażenie, że to chyba nie może tak pozostać na długo. To jest po prostu jakieś nielogiczne, nienormalne i głupie.